Oh. Różne są szczyty. Od cierpliwości na hałas z ulicy. Moim szczytem dzisiaj jest wypić piwo. Są też szczyty górskie. I właśnie jeśli chodzi o szczyt górski, to od szwagra dostałem piwo o nazwie Mont Blanc. Czyli, nie wiem, goła góra? Blanc? Czysta? Jakieś piwko. Jest to piwko w kartonie, żeby było pewnie droższe albo więcej miejsca zajmowało. Gloger Group. 10,5% alkoholu. Malt Blanc, czyli mocne belgijsko-francuskie jasne piwo specjalne autorskie browaru Gloger specjalnie dla linii piw luksusowego Genesis. Tak to opisali. Na kartonie jest opisów dużo więcej. Nie chce mi się go czytać. Jeśli ktoś będzie miał chęć poznać ten cały opis, to mogę go mu wysłać po prostu. To niech da znać. Jest to słód pilzneński pszeniczny, dowalony cukrem, żeby miało procenty. Chmiele są polskie, czyli bardzo ogólnie opisali. Suszone owoce, trawa cytrynowa, drożdże górnej fermentacji. Lata mi tu osa, też chcę piwko. Na razie się nie będę z nią dzielił. No nic, nie przedłużając, sprawdźmy, co to jest. AIPA, APA na kapselku napisane. Kapselek mi już uciekł. A chciałem wam pokazać, bo nie widzę, jak tutaj to wychodzi. Chodź. O. Piękny. Kurde, spodziewałem się, że będzie jaśniejszy. To nie znaczy, że jest złe. Piękne piwo i to jest mój dzisiejszy szczyt. Mont Blanc i wypić piwo, czyli totalny szczyt wszystkiego na dzisiejszy dzień. Bardzo słodkie. Twoje zdrowie, szwagier, i wasze zdrowie oglądające. I w sumie to polecam. Jest dobre. Jest mało gorzkie, bardziej słodkie, ale mi akurat na teraz pasuje. Na ten humor. No to co? Zdrówko.
Jak nic nie będzie widać, to trudno. Jeszcze raz, wasze zdrowie.